To jest dwójka. O. O, coś tutaj, jakiś piernik?
Pierniczek, no.
O, tak, piernik.
Pierniczek. Mhm.
Mm.
Zobaczcie, jaka śnieżyca. Jejciu. To się nazywa zima. Boże, żeby taki klimat został do świąt. Wyobraźcie sobie, że teraz jest Wigilia. W tle lecą kolendy. Siedzicie sobie przy stole z rodziną. Jest cieplutko, a za oknem taki śnieżek. Jejciu, cudnie by było. Cudownie. Ale znając życie, na święta, Wigilię będzie deszcz. A taki śnieg zobaczymy w kwietniu na Wielkanoc. Dobra, pokazuję Wam te ciuszki z Mohito, które sobie wybrałam. Więc to jest pierwszy sweterek, właśnie ten ze złotym akcentem. Zobaczcie, jak on się przepięknie mieni z takim złotym wzorem. Bardzo mi się podoba. I to był tak naprawdę, no tak, tak zwróciłam na niego uwagę od razu, jak tylko weszłam do sklepu. Tutaj są spodnie, push-up, trzydzieści cztery rozmiar i zobaczcie, pięćdziesiąt złotych kosztowały. Także z promocji, u, ze stu dwu, ze stu dwudziestu, później siedemdziesiąt dziewięć kosztowała, teraz czterdzieści dziewięć. No i mają takie lekkie przetarcia, wam pokażę. Tutaj mają dziurkę, przetarcia, tu mają przetarcia. O i te nogawki mi się bardzo spodobały. Ja bardzo lubię w dżinsach takie nogawki. No i przede wszystkim to, że są jasne. Ja bardzo lubię jasne dżinsy.
Yy, I ostatnia to jest koszula. Pokazywałam chyba. To miał być zestaw z spódnicą, ze spódnicą, ale nie kupiłam tej spódnicy, bo wyglądałam w niej tragikomicznie. Także yy, tą koszulę tylko wybrałam. Do jeansów i do spódnicy będzie ładnie wyglądała. O, tutaj jest rękawek zapięty. Możecie zobaczyć, jakie rękawki ma. Bardzo ładna jest ta yy, koszula i rozmiar trzydzieści dwa. No i tyle. A bielizna z H M u to, no nie będę pokazywać jaka. <laughs> Czarna, tylko tyle powiem. Yy, I takie moje zakupy. Z Mohito i z H M U. Wszystko już przyniesione z piwnicy. Więc teraz czas na ubieranie choinki. No i w końcu chwila dla siebie. Batonik po obiedzie. Roślinny, mój ulubiony. Wiecie o tym, bo już mówiłam. To jest orzechowy, jest jeszcze kokosowy. Pomarańcza, jabłko i Netflix w tle. Jeszcze nie wiem, co będę oglądać, ale coś na pewno wybiorę. Dzisiaj są Oliwierka urodziny i zamówiłam mu taki kosz do koszykówki. I jak na prawdziwego fana koszykówki przystało, torcik również z koszykówką. Cześć kochani, dzień dobry, jestem już z Wami po długiej, długiej, długiej przerwie. Słuchajcie, no byłam chora, wiecie, miesiąc czasu mnie trzymało, ale później wdało się zapalenie oskrzeli, które musiałam leczyć sterydami, miałam inhalację, miałam też antybiotyk. No i teraz tak powiem Wam, że w dziewięćdziesięciu procentach jest już dobrze.
E, został mi jeszcze taki troszeczkę lekko zmieniony głos i e, kaszel, ale to wiem, że kaszel może się utrzymywać nawet do kilku tygodni, więc na to, wiecie, nie zwracam aż takiej uwagi, ale dzisiaj jadę też na osłuchanie do lekarza, żeby osłuchał e, mnie i zobaczymy. Mam nadzieję, że to wszystko się cofnęło, no bo nie było zbyt ciekawie. No ale jestem, dlatego też vlogmasów nie było, bo nie miałam kiedy tego montować, nie miałam też kiedy nagrywać, nie miałam też siły tego robić, więc stwierdziłam, że na spokojnie, jak już będę pełna energii na nowo, to się do Was odezwę, więc jestem. Akurat tak się trafiło, że jestem w dniu urodzin Oliwierka dziewiątych. Zobaczcie, jak ten czas szybko leci. Za miesiąc Mariczka ma dwanaście, a Oliwierek ma dzisiaj dziewięć. No, także z prezentu bardzo zadowolony. Odkąd wrócił, to non-stop gra, non-stop, nawet nie było chwili przerwy. Non-stop gra w kosza. E, torcik czeka, no bo Mariczka jeszcze nie wróciła, więc wieczorem sobie e, zjemy wszyscy tort. A plan jest taki, że e, zarezerwowałam nam tor e, na kręglach, bo taki był właśnie pomysł, znaczy pomysł, tak chciał Oliwierek, jak już z nim rozmawiałam dużo wcześniej, to mówił, że bardzo chciałby właśnie urodziny spędzić na kręgielni. No to zarezerwowałam już kilka dni temu właśnie tor na dwie godzinki i jedziemy wcześniej zjeść pizzę, no bo wiecie, że on jest taki pizzomaniak, więc pizza w tym dniu musi być koniecznie, później kręgle, a wieczorem seans filmowy. On wybiera jakąś bajkę, kupuje popcorn, chipsy i będziemy oglądać cały wieczór. No, także tak y, wyglądają w tym roku jego urodziny. I powiem Wam, jak tak oglądałam na Facebooku, Boże, jak on się zmienił z roku, wiadomo, no z roku na rok no dziecko rośnie i w ogóle zmienia się, ale naprawdę powiem Wam, że niby tylko rok, a to jest taka ogromna różnica w wyglądzie, w zachowaniu, w jego charakterze, o matko, naprawdę jestem w szoku. W ogóle jak ten czas szybko ucieka, bo już dziewięć lat, no, za nim, za nami. Także, yy, także dzisiaj taki bardzo yy, ważny dla mnie dzień i też z tej okazji nagrywam, więc yy, zabiorę Was na pewno też ze sobą. Tam mam jednego vloga yy, do zmontowania, więc chyba się dzisiaj tym zajmę. Yy, no i ten będzie też taki z urodzin trochę vlogmasowy. Pokażę Wam, bo właśnie choinkę ubrałam, ale zobaczcie, jak ona wygląda. No troszeczkę kotek przy niej majstrował. O, to kicia majstro, misiak majstrowała, no ale tak wygląda. Taki reniferek, kuleczka. Także trochę mikołajowo jest. No i oczywiście za oknem musi być Mikołaj prawdziwy z prezentami. Zobaczcie w ogóle, ile śniegu nasypało. Teraz jak jestem zdrowa, to już będę mogła wyjść i ulepić bałwana z dzieciakami. Zobaczcie, jak pięknie, Jezu.
Jest bardzo pięknie. Muszę się wybrać do lasu na spacer i pokazać Wam, jak to naprawdę pięknie wygląda. Bo tutaj na podwórku to tak sobie, ale w lesie to musi wyglądać czadersko. Bardzo nie lubię w tym pokoju tego oświetlenia, no ale cóż, takie jest, jakie jest. Nie będzie inne. E, słuchajcie, pokazuję Wam też ten sweterek z Mohito, jak on wygląda, co go kupiłam ostatnio właśnie w Kielcach. No, bardzo mi się podoba, jest bardzo ciepły. No i przede wszystkim, dlaczego ze złotym kupiłam? Dlatego, że ja, nie wiem czy zauważyliście, ale pewnie tak, że ja jak wykonuję makijaż oczu, to zawsze jednak y, stawiam na złote cienie. Zawsze jest albo brąz, brąz ze złotym najczęściej, więc zawsze tutaj jest w tym wewnętrznym kąciku, kąciku jakieś złoto, jakieś brązy, więc to bardzo pasuje właśnie do tego sweterka. No. Także tyle chciałam Wam powiedzieć. Yy, ubieramy się i jedziemy świętować Oliwierka dziewiąte urodziny, a Wy jedziecie z nami.
No i odzywam się kilka dni po urodzinach Oliwierka, żeby zakończyć, podsumować, ale też chwilę z Wami pogadać, bo chyba w tym vlogu za dużo nie rozmawialiśmy. Urodzinki się udały, wszystko się udało tak jak to sobie zaplanowałam, więc super. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, który widzieliście, no to była przeplatanka różnych, różnych nagrań, które tam sobie nagrywałam w międzyczasie. No to tak, zakupy widzieliście, to też opowiadałam o tym sweterku z Mohito. Nie wiem, czy tę sukienkę widzieliście, ale też kupowałam sobie, tylko że ją akurat w Sinsay jakiś miesiąc temu. I tak z nowości to chyba nic więcej. Chyba Wam wszystkie te zakupy pokazałam, nic później nie kupowałam nowego. Także tak, zakupy już Wam pokazałam, mówiłam o tym właśnie sweterku, że jest z Mohito. No i odnośnie chciałam jeszcze porozmawiać mm, Vlogmasa. No, że słuchajcie, tak naprawdę zaraz połowa grudnia, <laughs> a ja nagrałam raptem dwa odcinki. No ale słuchajcie, trochę mnie tak naprawdę dojechała ta choroba. Teraz już jest naprawdę dobrze. Pomogły mi e, inhalacje przede wszystkim. Trochę jestem zła na siebie, bo wzięłam antybiotyk chyba mm, no niepotrzebnie, bo później jak byłam u lekarza na osłuchaniu, to mówi, że niepotrzebnie pani brała, bo to wirusowe. W dziewięćdziesięciu procentach tak naprawdę zapalenia oskrzeli są wirusowe. No ale wiecie, ja chciałam tak naprawdę szybko wyzdrowieć, bo praca, praca, praca i tak człowiek cały czas żyje pracą, żeby być cały czas na chodzie. A ja tak naprawdę powinnam dać sobie czas, robić na spokojnie inhalację e, i by mi przeszło bez antybiotyku. A tak naprawdę antybiotyk wzięłam i chyba po trzech dniach od antybiotyku ja w ogóle nie czułam żadnej różnicy. Dopiero jak e, przepisał mi lekarz jeszcze Pulmicort do inhalacji, to wtedy poczułam już taką naprawdę fajną y, różnicę, bo miałam takie już później niestety objawy, że mnie miałam ucisk w klatce piersiowej. Nie miałam duszności, tylko taki po prostu ucisk, ale to też nie wiadomo, czy nie po prostu od kaszlu, że człowiek tak kaszle, kaszle, kaszle i już klatka piersiowa po prostu miała dość. Dajcie znać, jak wasze przygotowania do świąt, przygotowania do Sylwestra, bo w sumie zaraz jest, no słuchajcie, zakończenie starego roku i powitanie nowego. Więc jestem ciekawa, czy gdzieś się udajecie na imprezę, czy mm, przed telewizorem oglądacie Sylwestra, nie wiem, z dwójką, z Polsatem, dajcie koniecznie mi znać. Natomiast co chciałam powiedzieć? Zastanawiam się nad takim filmikiem, Nie we vlogu, tylko właśnie, żeby powiedzieć Wam o tym w osobnym filmie. Czyli po prostu nagrać, jeszcze tutaj we vlogmasie oczywiście, ale taki odcinek inny niż vlog, yy, podsumowanie właśnie roku. Yy, nie wiem, czy jesteście zainteresowani takim filmem, ale ja nigdy nie robiłam podsumowań. Natomiast ten rok yy, zasługuje na to, żeby go podsumować, bo odpukać, jeszcze się nie skończył, ale no do tego czasu, do tego momentu, kiedy to nagrywam, no to Wam powiem, że jestem naprawdę bardzo zadowolona yy, z tego, jak ten rok mi upłynął, bo bardzo dużo się w moim życiu zmieniło. Ja się zmieniłam od czasu, kiedy zapisałam się na terapię. Też pytacie, czy chodzę. Chodzę nadal. Zaraz w sumie minie rok od, yy, od pierwszej wizyty i czuję naprawdę ogromną różnicę, ale nie tylko jeżeli chodzi o terapię. Po prostu bardzo dużo się zadziało w moim życiu, różnych zmian, przemyśleń i naprawdę, no chociażby właśnie praca to było takie naprawdę duże wydarzenie w moim życiu, że chciałabym podsumować ten rok, ale nie wiem, czy Wy chcecie, żebym o tym mówiła w specjalnym odcinku, chociaż nie wiem, czy na vloga to się nadaje, bo to byłoby za długie, bo naprawdę sporo się zmieniło i sporo jest takich tematów, które chciałabym poruszyć. No, także tyle, jeżeli chodzi o ten taki odcinek specjalny. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrała, czy nie. No i co więcej, kochani, chcę się pochwalić, bo nadal trwam przy tej pielęgnacji z Martą Bednarską z TikToka, którą zauważyłam, bardzo dużo osób hejtuje, słuchajcie, ale ja tam nie słucham, tylko patrzę na rezultaty, jakie tak naprawdę mam na twarzy dzięki niej. Wszystkie te produkty, które ona mi polecała, stosowałam, stosuję po dziś dzień i zobaczcie, jaka jest piękna różnica. Nie ma żadnego tak naprawdę wyprysku i naprawdę ta skóra ładniej wygląda niż wyglądała wcześniej. Tylko muszę popracować nad nawilżeniem, bo to nawilżenie, kurczę, jest takie sobie. Odkąd stosuję retinol, muszę się zaopatrzyć w jakieś takie produkty bardziej nawilżające. No, także cieszę się bardzo, że słuchajcie, choroba odpuściła w końcu. Mam nadzieję, że chociaż będę miała <laughs> miesiąc przerwy bez tych wirusów, bo naprawdę powiem Wam, że ostatni miesiąc, miesiąc czasu od tak naprawdę Wszystkich Świętych, jakoś końcem października zaczęłam mieć katar, ka-, tam ból gardła, no to mówię zwykłe przeziębienie, ale pamiętam już, że na Wszystkich Świętych nie pojechaliśmy na cmentarze, bo już się źle czułam. No i słuchajcie, od tamtej pory ja choruję, więc tak naprawdę już ponad miesiąc, już półtora miesiąca. Tak mi, wiecie, yy, poprawia się i pogarsza, poprawia, pogarsza. No ale teraz już naprawdę się wzięłam za siebie, byłam u lekarza, dostałam leki. Teraz to powiedziałam, że nie bierzcie za mnie przykładu nigdy w życiu. Jeżeli Wam coś jest, to słuchajcie, od razu do lekarza. Nie na własną rękę, bo ja tak naprawdę już wcześniej byłabym zdrowa, gdybym poszła do lekarza, wzięła leki. A ja na własną rękę się leczyłam. Tutaj imbirek, tu Theraflu, tu jakieś witaminki i tak naprawdę nic to nie pomogło.
I męczyłam się, słuchajcie, ponad miesiąc, a tak naprawdę mogłam się wyleczyć yy, dużo wcześniej i przede wszystkim nie mieć tego zapalenia oskrzeli. No. Także tak, słuchajcie, to Wam chciałam powiedzieć o tym odcinku specjalnym, czy jesteście zainteresowani tego typu filmem, czy nie. E, bardzo jestem ciekawa w ogóle, jak Wasz rok mija, czy w ogóle jesteście zadowoleni z tego roku, który teraz za chwilę pożegnamy, czy, yy, czy jednak nie. Ja powiem Wam, że rok temu, dwa lata temu, <laughs> trzy lata temu, zawsze żegnałam rok z takim huh, nareszcie się kończy, mam nadzieję na coś nowego, lepszego. A teraz powiem Wam, że z takim żalem yy, będę tak naprawdę żegnać ten rok, bo nie wiadomo, co przyniesie kolejny, chociaż ze styczniem, jeszcze nie chcę nic mówić, ale ze styczniem, no będzie u mnie mała właśnie zmiana, jeżeli chodzi o pracę, więc y, jeszcze nie chcę nic mówić, bo y, to nie jest jeszcze nic takiego na sto procent pewnego, no ale szykują się małe zmiany znowu, mm, ale jak to już się wydarzy, to Wam powiem. Natomiast no nie wiem, jak się tak naprawdę rozwinie i, i, i w ogóle będzie wyglądał ten dwa tysiące dwudziesty czwarty, natomiast ten dwa tysiące dwudziesty trzeci był jak najbardziej dla mnie naprawdę bardzo pozytywnym rokiem. Dużo się wydarzyło, bardzo pozytywnych zmian w moim życiu, w moim tak naprawdę charakterze też, w tym jak ja się zmieniłam. E, przede wszystkim to, że wyleczyłam nerwicę lękową, to było na, dla mnie naprawdę duże, bardzo duże osiągnięcie, mm, i że to tak odpuściło i ja w końcu zaczęłam żyć pełną gębą, że tak powiem, nie? Już nie ma tych lęków, nie ma tych głupich myśli, takich, takich strachów, nie wiadomo skąd pojawiających się, e, tylko jest taki po prostu spokój i taki, wiecie, taki, taki chill, nie? To mi się mega podoba i właśnie w tym roku to naprawdę poczułam, poczułam, że żyję. I dlatego chciałabym nagrać taki film, ale no jeżeli nie chcecie, no to najwyżej sobie pogadamy we vlogu. Mnie to tam, wiecie, obojętne, ale jeżeli ktoś chce posłuchać, to jak najbardziej. W ogóle dajcie znać, co byście chcieli tutaj zobaczyć w tych vlogmasach, bo na przykład my teraz będziemy w przyszłym tygodniu zamiast pierników, znalazłam bardzo fajny w ogóle pomysł na mm, pierniczki, ale z czekolady, słuchajcie. I wiecie, każdego roku robię pierniki z dziećmi, tak? No i tak nam się trochę już przejadły te pierniki, wiadomo, no tradycja, tradycja, ale można sobie zmienić. I znalazłam na TikToku bardzo fajny patent na takie właśnie słodycze właśnie świąteczne. Czekolada, dla fanów czekolady. Roztapiacie sobie kilka tabliczek czekolady w piekarniku, później je takie mazaje robicie, takie fajne wzorki. No i sobie, nie wiem, posypujecie różnymi y, takimi ulubionymi jakimiś, na przykład tam były, widziałam właśnie pierniczki, jakieś takie mm, Co tam było? Taki lukier, no nie wiem, różne takie pierdol-, pierdoletki, które wiadomo są jadalne, ale które są kolorowe i bardzo ładnie wyglądają. Dekorujecie tę czekoladę, wkładacie do lodówki czy do zamrażarki, już nie wiem. I później macie takie, y, właśnie sobie, mm, wyłamujecie takie właśnie tabliczki, może nie tabliczki, ale kawałki takich czekolad, które sobie możecie powkładać do słoiczków i to wygląda jak pierniki, nie? Tylko że to nie są pierniczki, a czekolada. Ja uwielbiam czekoladę, dzieciaki też, więc myślę, że to będzie na pokazywałam właśnie im i są z-, za. Także mówią, że lepsze to niż te pierniki każdego roku, więc w tym roku zrobimy coś takiego. No i mam w planach, też na TikToku widziałam, naprawdę TikTok to jest po prostu skarbnica, nie tylko pierdół, które, z których można się pośmiać i wiecie, naprawdę tam na TikToku to różne pierdoły można znaleźć, ale też takie inspiracje, jak na Pinterestie. I na przykład na TikToku znalazłam bardzo fajne ze sztucznego śniegu ozdoby na okno. Więc też na pewno Wam pokażę, bo będę nagrywać z dzieciakami razem we vlogu tą czekoladę i właśnie te ozdoby na, na szyby, więc to zobaczycie na pewno w kolejnym odcinku. Chciałabym to zrobić teraz, już teraz na dniach, ale znaczy teraz na dniach jutro, ale jutro jest, są sklepy pozamykane, więc no niestety nie kupię tych czekolad, a to no, są mi potrzebne chyba cztery albo pięć. Więc no i jakieś do tego właśnie jakieś posypki takie, wiecie, no różne takie jak do pierników, nie? Różne takie ozdoby mi są potrzebne, no ale to muszę kupić w Lidlu, a teraz jest niestety już sklep zamknięty. Jutro jest niedziela, więc no niestety. Co miałam Wam powiedzieć jeszcze? Poczekajcie. No, dajcie znać w ogóle, co chcecie zobaczyć w tych vlogmasach, póki jeszcze je nagrywam, bo wiadomo, że no u mnie z czasem bywa średnio. No ale postaram się właśnie zrobić listę zakupów, tak jak co roku będzie lista zakupów, co tam będę piścić, gotować. No na pewno się, no po, jak to się mówi? Nie połączymy, tylko się z moją mamą. A dobra, tam mam telefon. Nie wiem, jak to się mówi, kurde, zapomniałam. Podzielimy, no, podzielimy się, słuchajcie, z moją mamą na pewno, bo każdego roku ja coś robię, ona coś robi, więc ja na pewno upiekę w tym roku no sernik, wiadomo, ale też myślałam o makowcu. Inny placek, bo zawsze był e, właśnie sernik, nie pamiętam, co tam jeszcze ja robiłam, ale tym, w tym roku chcę zrobić e, makowiec i sernik. E, no i co ja tam zawsze robiłam? Pierogi oczywiście będę lepić, e, uszka no to kupujemy, ale pierogi będę lepić własnoręcznie. E, rybkę po grecku zrobię, śledzi ze dwa rodzaje tak samo, mm, kapustkę z grochem też, e, ten kompot wigilijny, ten susz e, zrobię. Co ja tam jeszcze robiłam? Przypomnijcie mi, bo to zazwyczaj no, będzie to samo, oczywiście wiadomo, ale czekajcie, coś jeszcze miałam takiego zrobić, co nie robiłam jeszcze, czekajcie.
Nie pamiętam. Barszczyk to wiem, że moja mama gotuje. E, ja robię właśnie pierogi. A, z happy karczek upiekę jak co roku. Właśnie taką domową wędlinkę. Może blok czekoladowy też zrobię, makowiec, sernik i blok, bo blok zawsze nam idzie. Powiem Wam, że naprawdę my bardzo lubimy blok. E, dzieciaki też bardzo lubią, więc może te trzy takie ciasta zrobię. E, kompot z suszu. Co ja tam jeszcze myślałam, żeby zrobić? Już nie pamiętam. Śledzie, no to już mówiłam. Mm. I nie wiem właśnie, czy w tym roku bym nie zrobiła zupy grzybowej. No. Także taki jest plan, ale to zrobię listę zakupów. Słuchajcie, zrobię listę w ogóle tych potraw. Ehm, no i co? I... I co tam jeszcze miałam takiego Wam pokazywać, czy powiedzieć? Nic chyba. Dobra, słuchajcie, na spontanie, ja nagrywam na spontanie, nie będę tam nic sobie planować, po prostu jeszcze u nas się tak jakoś świątecznie mega nie zaczęło. Choinka jest ubrana, no domek jest przyozdobiony, ale jeszcze wiadomo, tych zakupów się nie robi, jeszcze się nie gotuje, także na to poczekajcie, ale na pewno będę Wam wszystko pokazywać z czasem. Dobra, widzę, że miga bateria, więc ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w kolejnych już niedługo. Trzymajcie się i buziaczki. Pa, pa!